So hypnotizing, could you be the devil?
Paunin Courtois wraca. Gdzie?
A da się coś z tym zrobić? Bez kasy? No bez kasy. Nie.
Belingol! Belingol! Bellingham! É ele! O iluminado!
Xavi, kogo pan obwinia o dzisiejszą porażkę Clasico? No, oczywiście, że to była wina sędziego. No nie nasza. Moja taktyka miała zadziałać. Nie moja wina, że Cancelo na tej lewej obronie normalnie spał, a lewy robił se TikToki. I nie moją winą jest to, że przegraliśmy, bo wszystko ja ustanowiłem dobrze. Ja tutaj mówiłem, że Łunin to ten, jak myślał Kurtu, że to jest zły. A to oczywiście to wszystko wina sędziów, jak zwykle oni nam chcą przeszkodzić. Wymyślili sobie, że online'a nie ma. No co za nieposłuszeństwo w tym świecie, no nie wiem. Co się dzieje w tym świecie. A tak poza tym uważam jedną rzecz, że to, że gramy słabo, to nie jest moja wina. Jeszcze raz to podkreślam, że to wina sędziów. Tylko i wyłącznie sędziów. I tak było też w meczu z PSG, tak było z Interem, tak było z Bayernem, tak było z każdym. Zawsze była wina sędziego. Nie mam już czasu, idę pokosić trawnik, żeby była trawa równa elo.